Piękne miejsce, prawda? Zobaczcie, chcę wam dać dzisiaj jedną myśl na moim własnym przykładzie. Jestem teraz w pracy. To znaczy piszę jeden program, taki większy projekt i doszedłem w pewnym momencie do ściany. Piszę kod, doszedłem do ściany. Tak się zdarza, normalna sprawa. Trzeba zrobić wtedy przerwę, przemyśleć temat, rozwiązać problemy, wrócić i pisać kod dalej. Normalna rzecz. To, co chcę wam powiedzieć, to dwie możliwości, które mogłem wybrać. Pierwsza, zrobić sobie przerwę, to znaczy odejść od komputera, wziąć telefon, pooglądać YouTube'a, TikToka, Instagrama, jakaś rozrywka. Ja wybrałem drugą opcję, czyli spacer, fajne miejsce, przyroda. I teraz zobaczcie, jak bardzo te opcje się różnią od siebie. Siedząc z telefonem, dostajemy, nasz mózg dostaje bardzo dużo bodźców. To jakaś rozrywka, tam coś ciekawego. Tak, niby fajnie, ale dostajemy tak dużo bodźców, że to wcale nie jest odpoczynek, czy to wcale nie jest regeneracja, czy to wcale nie jest możliwość przemyślenia jakiegoś tematu na spokojnie. A zobaczcie alternatywną możliwość. Za chwilę pójdę sobie na tamtą skałkę. Gwarantuję wam, że za piętnaście dwadzieścia minut będę miał rozwiązanie mojego problemu z programem. Do tego ułożę sobie fajny plan na jutro i do tego wszystkiego jeszcze będę miał fajne samopoczucie. Co wam chcę powiedzieć przez to? Bardzo ważne, żeby czasami wyrwać się właśnie na przyrodę, na spacer. Każdy ma jakieś fajne miejsce koło domu. Każdy. Nieważne gdzie mieszkacie, zawsze jest jakiś las, jakieś jezioro, jakiś park, rzeka, morze. Każdy ma. I gwarantuję wam na swoim własnym przykładzie, że wpływa to niesamowicie na kreatywność, na innowacyjność, na wszystko, co robicie. Nie tyczy się to tylko programistów. E, czy prowadzicie firmę, czy próbujecie dopiero stworzyć jakiś własny projekt, to ma bardzo szerokie zastosowanie. I chcę wam pokazać na tym przykładzie, że to jest tylko jedna sytuacja, jeden dzień, kiedy zamiast właśnie siedzieć w telefonie czy robić cokolwiek innego, przychodzę nad morze, przychodzę w jakieś ciekawe miejsce, które jest ciche, spokojne, inspirujące i rozwiązuję problemy o wiele, wiele szybciej niż w innych warunkach. Wiem o tym z doświadczenia, bo już od kilku dobrych lat wybieram takie miejsca do życia, żeby mieć właśnie takie inspirujące, inspirujące miejsca w pobliżu i w zanadrzu. Zawsze kiedy potrzebuję, w dostępności kilku minut mógł sobie do niego dotrzeć.
I zawsze, zawsze mi to pomaga, zawsze jest to w rozwojowym kierunku. Polecam Wam spróbować zrobić to samo u siebie. Wystarczy do parku, wystarczy do lasu, który macie koło domu. Jeden raz, drugi. Wyjdźcie z tą sprawą, którą, którą macie w głowie, przemyślcie ją na spokojnie, z samym sobą, bez zewnętrznych bodźców. Zobaczycie efekty, a ja będę wam jeszcze o tym przypominał co jakiś czas.